Więc jeżeli dusza ma wystarczająco dużo zapisów, dużo, wystarczająco dużo energii, oczywiście nie ma problemu, zrzuca te ciała subtelne, ale one też,
I co wtedy z tymi ciałami subtelnymi się wtedy dzieje? One po prostu znikają?
to jest piękna rzecz, to jest piękna rzecz. We wszechświecie nigdy energia nie znika, tylko zmienia swoją formę. I to jest o tyle niesamowite, że te ciała subtelne, czyli taka pozostałość naszej persony, naszej osobowości, wraca do tak zwanej macierzy ziemskiej.
Mhm.
Czyli wyobraź sobie, że nasza planeta ma swoją taką przestrzeń energetyczną, nazywamy to macierzą ziemską, niektórzy mówią eter, tak? Więc te ciała subtelne zostają wchłonięte, przyswojone przez tą macierz ziemską i stają się czymś na wzór holograficznym, holograficzno-energetycznymi zapisami naszej osobowości. Czyli można, tak jak Indianie wierzyli, że duchy przodków łączą się z naturą i mogą się dowolnie przejawiać w tej naturze pod różną postacią i nas wspierać, prowadzić przez życie, dzielić się swoją mądrością.
Mhm.
Więc tak naprawdę w przestrzeni tej macierzy ziemskiej są zapisy i mnie, i ciebie z poprzednich żyć i one mogą nam służyć jako duchy naszych, nie tylko nas samych, ale i nasi przodkowie też są tam jakby ich zapisy.
Mhm.
Czyli możemy jakby połączyć się z tymi zapisami, prosząc przodków o, o te wsparcie.